Czołem! W dzisiejszym materiale omówimy kolejny, już drugi test, jaki czeka na nas przy wstąpieniu do Wojsk Obrony Terytorialnej, a będą to klasyczne brzuszki, czyli skłony w leżeniu na plecach. Także zaczynamy. Test trwa 2 minuty i w tym czasie musimy wykonać jak najwięcej powtórzeń. Obok w tabelce macie zamieszczone oceny, jakie otrzymujecie za poszczególny wynik w uwzględnieniu dla kobiet, mężczyzn oraz w poszczególnych grupach wiekowych. Sama kwestia wykonania jest banalnie prosta. Zaczynamy w leżeniu na plecach. Kolana rozstawione na szerokość bioder, stopy całe na ziemi. Ktoś te stopy będzie albo trzymał, ktoś z współćwiczących, albo będziemy mogli po prostu zaczepić stopy pod szczebelek. Teraz splatamy ręce za głową, łokcie zostawiamy na ziemi. Tak, jeszcze przypomnę tylko, że kolano chcemy zgiąć maksymalnie do kąta prostego. I teraz poprzez mocne spięcie brzucha chcemy podnieść całe ciało i łokciami dotknąć kolan. Jedziemy. Powoli odkładamy łokcie na ziemię za każdym razem i wykonujemy jak najwięcej powtórzeń. Ok. Plus. Dobrze. Do naszego planu oprócz samych brzuszków dodamy jeszcze kilka innych ćwiczeń, które wzmocnią nasz brzuch globalnie, abyśmy ten test mogli zdać jeszcze łatwiej.
Zaczynamy od określenia swojego pułapu, czyli wykonaj test i zrób jak najwięcej brzuszków jesteś w stanie. Jeśli wykonujesz maksa dla swojej grupy wiekowej oraz płci, to świetnie. Wystarczy wtedy, że podtrzymasz do testów swoją formę, wykonując brzuszki 2-3 razy w tygodniu, wykonując na przykład 2-3 serie po 60 sekund pracy. Jeśli do maksa jeszcze trochę Ci brakuje, to obczaj te ćwiczenia, sprawdź plan treningowy na końcu i działamy. Spięcia brzucha. Trzymając stabilnie odcinek lędźwiowy, wykonujemy uniesienie góry ciała, kierując ramiona w górę i spinając mocno brzuch. Możemy dodać obciążenie w dłoniach. Brzuszki Janda. Ulepszona wersja klasycznych brzuszków. Używając gumy założonej na łydkę, odciągamy zginacze bioder od pracy, przez co nasz brzuch będzie bardzo mocno zaangażowany w pracę. Ważne, aby w tym ćwiczeniu nie wykorzystywać zamachu ciała.
Brzuszki crossfit. Rodzaj brzuszków, gdzie wspomagamy się zamachem ciała, przez co możemy wykonać więcej powtórzeń tego ćwiczenia. Ważne, aby kontrolować fazę odkładania ciała na podłogę. Deska. Podstawowe ćwiczenie na wzmocnienie mięśni rdzenia izometrycznie. Akordeon. Rodzaj spięć brzucha, w których zaangażujemy nasze mięśnie skośne.
Warto sprawdzić również mój poprzedni materiał. Na górze ekranu wyskakuje odnośnik. Też a propos przygotowania właśnie do testu brzuszków. Znajdziecie tam więcej ćwiczeń, które możecie wpleść właśnie do swojego planu treningowego. Trening wykonujcie od 2 do 3 razy w tygodniu, w zależności od potrzeb. I właśnie teraz na ekran wjeżdża plan treningowy, także zapisujcie i działajcie. To na dzisiaj tyle. W kolejnym materiale poruszymy ostatni test, a mianowicie bieg na 3000 metrów. I tak mówię, będzie to ostatni materiał, jeśli chodzi o testy WOT i również w następnym materiale dostaniecie plan treningowy, który zakłada przygotowanie już pod wszystkie trzy testy, czyli pompki, brzuszki i bieg na 3 km. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać w komentarzu, ile jesteście w stanie wykonać brzuszków w 2 minuty. Widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Czołem!